W dwa tysiące ósmym roku zakład produkcji pelet. Wytwarzanie paliwa ekologicznego z produktu ubocznego powstającego przy produkcji innych wyrobów firmy Stelmet świadczy nie tylko o innowacyjności.
Dobry wieczór Państwu. Witamy bardzo gorąco razem z prezesem Stowarzyszenia Kibiców i tym chłopczykiem, dla którego dzisiaj tutaj również jesteśmy, z Kacprem, który jest naszym najwierniejszym kibicem. To dla niego dzisiaj zbieramy te pieniążki, aby jemu i jego rodzinie pomóc. Dziękuję bardzo za obecność. Na Was zawsze można liczyć. Dziękuję, że jesteście z nami w tej przepięknej hali, jednej z lepszych w tym kraju. Fajnie, że udało nam się dzisiaj to miejsce załatwić. Mam nadzieję, że przeżyjemy niesamowite chwile związane z sezonem, który już za nami, ale już na dobrze zapoznamy się z tym, co przed nami, a to najważniejsze. Wspólnie zapraszamy Państwa do przeżycia tego, co było w sezonie dwa tysiące dziesiątym.
Tak, oczywiście.
Pozbądźmy się tych płyt, pozbądźmy się tej zbędnej nawierzchni, która widzimy, kości, wszystko tutaj jest.
Na ten moment no, mamy jeszcze mocno rozgrzebany plac budowy, w związku z tym trudno cokolwiek powiedzieć. Tutaj idzie właśnie kierownik budowy, w związku z tym za chwilkę będziemy rozmawiać.
Trzeba przyjąć tak, yy, bloczki jakieś albo co, żeby ją tu ustawić dwa i pół metra, to jest podbudowa. Jeżeli chcecie troszeczkę zmniejszyć, no to możemy bandę cofnąć.
Nie, nie możemy. Kilbot, bo to o wysokość chodzi. Nie trzeba bo...
Dwa metry, światło od słupka do bloczki położymy. To jest to.
I powinniśmy mieć tak bandę.
Ale nie, to po prostu połóżmy tą bandę.
Sześć bloczków na panowie,
Tu jeszcze, tu jeszcze dziesięć centymetrów.
Tak będzie. Jacek, no dobrze.
No jak widać, no słup jednak jest dokładnie w środku trybuny. Nie wiem, dlaczego on tam jest.
Trybuny bez krzesełek, tor bez nawierzchni. O tym, czy niemożliwe stanie się możliwe, dowiemy się drugiego maja, kiedy to Falubaz Zielona Góra powinien podejmować Betard Wrocław.
A gospodarze musieli zadowolić się drugim miejscem. dwudziestego szóstego września dwa tysiące dziesiątego roku przemoczeni, ale szczęśliwi byli żużlowcy Unii. Zielonogórzanie nie czuli się jednak przegrani. Zostali wicemistrzem Polski, uznając jedynie wyższość leszczyńskich byków.
Jesteśmy niestety wygrali cały mistrzostw Polski, ale kibice są złotymi. Tak było, jest i mam nadzieję, że tak długo będzie przynajmniej jak ja jeszcze żużlu.
Hello, witam jako Zielonogórzanin, Grzegorz Chlawa.
Powiedziała, synu, leć, hey, yeah. Niebo jedno, jedno jest.
Andrzej Huszcza oczywiście. Zapraszamy panie.
Zaraz
Dzień dobry, jestem Andrzej Huszcza. Zresztą nawet nie trzeba się przedstawiać.
Tak miał Jankes w Lesznie.
Tak miał Jankes w Lesznie, tak ma Andrzej Huszcza w Zielonej Górze, tak ma na przykład e, Francesco Totti w, w Rzymie. Ale my zejdźmy na grunt polski, ten zielonogórski.
Znaczy się o legendę jak już chodzi, to w Krakowie jest smok wawelski, to wysiada przy mnie.
Zapytaliśmy.
No pewnie, problem jest.
No bo drużynę pan ma, prawda? Na mistrza Polski?
Tu, tak, oczywiście. Po to, po to... O, oczywiście jest to sport. I jak dostałem propozycję od prezesa Dowhana i zobaczyłem ekipę, no to mówię, no trzeba spróbować. Nie? Wywalczyć jeszcze raz tytuł mistrza Polski i mam nadzieję, że
Co tutaj się dzieje? Mysza? Nie no, zostań, zostań. Cześć Patryk.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Co słychać? Z ładną myszą tu przyszedłeś.
W porządku. No właśnie, czemu żeście ją tak...
O nie, ale ona jest z nami cały czas.
Ale tutaj sam na sam już.
Nie trzeba państwu przedstawiać, prawda?